Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy na stacji Dąbrowa Górnicza Południowa. Witam Państwa po dość długiej przerwie. Na moją nieobecność na YouTubie złożyło się kilka rzeczy. Po pierwsze wakacje. Trzeba było trochę odpocząć. Możecie obejrzeć filmy z tureckiej Riviery, które tam sobie wrzuciłem na kanał. A druga sprawa, po przyjeździe parę dni złapała mnie infekcja, niestety, ale w tym okresie majowo-czerwcowo-lipcowym cierpię na katar sienny, na alergię i nałożyła się na to jeszcze dodatkowo jakaś infekcja, także skończyło się z antybiotykiem. Dzisiaj jeszcze się tak nie do końca dobrze czuję, zresztą to słychać też chyba po moim głosie. W każdym razie musiałem się pojawić na stacji Dąbrowa Górnicza Południowa z pewnego ważnego powodu. Chciałem nagrać dla Państwa informację o tym, że stacja Dąbrowa Górnicza Południowa wraca na pasażerską linię kolejową, na mapę pasażerskich linii kolejowych. Po wakacjach jesienią zostanie tutaj uruchomiony przystanek. Na razie jest taki wstępny, trudno to nazwać remont. Odmalowano żółte linie. Z tego co słyszę, pełen remont tego przystanku jest przewidziany w najbliższym czasie. Na razie trwa wybieranie tam przetargowo firmy, która to wykona. Także całkiem możliwe, że na jesień już tutaj będą perony zrobione tak, jak to powinno wyglądać na nowoczesnych przystankach kolejowych. Skąd tu się pojawią pociągi pasażerskie? Ano będą to pociągi Kolei Śląskich. Koleje śląskie już jakiś czas temu, zresztą o tym mówiłem parę miesięcy temu, planowały odtworzyć czy stworzyć na nowo połączenie z Częstochowy do Krakowa właśnie przez Zagłębie. <clears throat> Ponieważ jest tutaj linia 133 Dąbrowa Górnicza Kraków Główny, jest to linia właśnie, która zaczyna się w Zagłębiu Dąbrowskim, przechodzi przez Sosnowiec, Maczki, dawną granicę, do Krakowa. Długo apelowałem o to, żeby pociągi pasażerskie, które się po tej linii kolejowej poruszają, są to najczęściej pociągi PKP Intercity, które jeżdżą z Krakowa do Poznania, do Łodzi, nad morze, do Zakopanego. I te pociągi się tutaj po tej linii kolejowej poruszają. Apelowałem dość długo o to, żeby w Ząbkowicach w stacji węzłowej się te pociągi zatrzymywały. I tak się stało. Z nowym rokiem 4 pociągi krakowskie się w Ząbkowicach zatrzymują. Było to najpierw na okres tylko do marca, ale już wiadomo, że nadal te pociągi są. Będziemy sobie musieli zrobić krótką przerwę, bo leci byczek z wagonami. Wracamy po krótkiej przerwie.
Byczek z kontenerami przeleciał przez stację Dąbrowa Górnicza Południowa. Możemy wrócić do tematu. Tak jak mówiłem, pociągi, które najpierw były przewidziane tylko na taki krótki testowy okres od tam zimy do wiosny, zatrzymywały się w Ząbkowicach. Najwyraźniej PKP Intercity zauważyło potencjał tych pociągów, że dochodzi do przesiadek, że te postoje handlowe mają sens, krótko mówiąc. I pociągi zostały, nadal jeżdżą. Dodatkowo PKP Intercity zatrzymuje w Ząbkowicach wszystkie te pociągi, które z powodu remontu węzła kolejowego w Katowicach i w Sosnowcu jeżdżą tutaj właśnie tą linią przez Dorotę, przez Ząbkowice do Zawiercia, czyli wszystkie te pociągi Intercity, które normalnie zatrzymywały się w Dąbrowie Górniczej centrum, a teraz z racji pewnych zmian nie mogą się tam zatrzymywać, zatrzymują się w Dąbrowie Górniczej Ząbkowice i to jest bardzo dobra informacja dla pasażerów, którzy nie, tutaj Dąbrowy Górniczej i nie tylko Zagłębia, Będzina, Czeladzi, że tych pociągów nie tracą. Z tego co wiem, na wakacje pojawi się jeszcze więcej pociągów w Ząbkowicach, bo pojawią się pociągi, które jeżdżą nad morze i do Zakopanego. Także Ząbkowice ze stacji nierokującej, jak to informowały prezydenta miasta Marcina Bazylaka poprzednie władze PKP Intercity, stały się pełnoprawną stacją węzłową i pełnoprawnym centrum przesiadkowym. Mam nadzieję, że tak zostanie, że tych pasażerów w Ząbkowicach będzie coraz więcej i że PKP Intercity będzie widzieć sens zatrzymywania tam pociągów swoich PKP Intercity. Tu na stacji Dąbrowa Górnicza Południowa nie liczyłbym na pociągi Intercity, zresztą to nawet chyba nie miałoby zbyt wielkiego sensu, jeżeli kilka kilometrów dalej jest właśnie stacja w Ząbkowicach, do której można podjechać autobusem. Ale pociągi kolei śląskich tutaj są mile widziane i przypuszczam, że mieszkańcy z nich tych pociągów będą korzystać. Mam nadzieję, że będą korzystać, bo jeżeli nie będą korzystać z tych możliwości, które się po wakacjach pojawią, to po prostu te pociągi tutaj z tej stacyjki znikną. <laughs> No, koszt ekonomiczny utrzymywania peronu i przystanku, na którym nie pojawiają się żadni pasażerowie albo naprawdę bardzo niewielkie ilości, Nie ma sensu, no to po prostu nie ma sensu. Trzeba to robić z głową. Także ja mam nadzieję, że pociągi z Częstochowy do Krakowa i z Krakowa do Częstochowy przez Zagłębie będą popularne. Oprócz Dąbrowy Górniczej Południowej na pasażerską mapę wraca Sosnowiec Granica, Sosnowiec Maczki. I to też jest dobra informacja dla mieszkańców Zagłębia, przede wszystkim w wschodniej części Sosnowca. Mam nadzieję, że tam też pasażerowie będą korzystać i że będę mógł tam nagrywać pełnoprawne filmy kolejowe, bo tak jak czasem się na Maczki wybiorę, to cieniutko tam jest, cieniutko, no, nawet towarowych pociągów nie ma zbyt dużo. Teraz jak się jeszcze pojawiam, to chyba będą bodajże 4 dziennie te pociągi Kolei Śląskiej, które będą jeździć na trasie Częstochowa, Kraków, Kraków, Częstochowa. I tymi miłymi, mam nadzieję, informacjami dla mieszkańców Zagłębia, mieszkańców Dąbrowy Górniczej, a przede wszystkim tutaj dzielnicy Strzemieszyce. Żegnam się z Państwem po tej długiej przerwie. Zapraszam na kilka ujęć ze stacji Dąbrowa Górnicza Południowa. Mam tutaj ograniczoną co nieco możliwość, ponieważ część peronu została zamknięta na czas malowania tych żółtych linii. Potem wiadomo, jeszcze przyjdzie remont taki pełny, no to nie będzie tutaj dostępu. No ale mam nadzieję, że no, w wakacje to już musi być otwarte, no bo jak mają się tutaj zatrzymywać pociągi, jeżeli perony będą zamknięte. No, także mam nadzieję, że po wakacjach będę mógł tutaj już nagrywać pełnoprawne filmy kolejowe, nie tylko z ruchem towarowym, ale także z ruchem pasażerskim i to takim, w którym pociągi zatrzymują się na tym przystanku kolejowym. Także serdecznie Państwa zachęcam do subskrybowania kanału. Zagłębie się coraz bardziej zmienia od strony kolejowej, coraz więcej miejsc będę mógł na kanał wrzucać. Także filmów powinno być sporo. Zachęcam do komentowania, do lajkowania, do podawania dalej. To wszystko poprawia jakość statystyk kanału, a to się znowu przekłada na jego widzialność w YouTubie. Także zachęcam do tych nie kosztujących Was nic działań. Oczywiście, jeżeli ktoś chce jakoś finansowo wesprzeć kanał Kolejowe Zagłębie, to jest uruchomiona strona Patronite, na której można tam wpłacać ewentualne jakieś pieniążki, albo skorzystać ze wsparcia takiego stricte tutaj na YouTubie, który znajduje się pod przyciskiem Wesprzyj. A tymczasem zapraszam Państwa na film z Dąbrowy Górniczej Południowej.
Jedzie?